15 listopada 2022 roku doszło do wybuchu we wsi Przewodów, 6 km od granicy z Ukrainą. Na ciągnik spadły rakiety, wskutek czego zginęło dwóch polskich obywateli. Do incydentu doszło na terenie suszarni zbóż, około 600 metrów od szkoły. Faktycznie, po przyjeździe potwierdzamy, że coś takiego się stało. Dwie osoby poniosły śmierć na miejscu. W tej chwili zabezpieczamy miejsce zdarzenia i oświetlamy teren akcji, informował rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Hrubieszowie, starszy kapitan Marcin Lebiedowicz. Wstępne analizy wskazują, że eksplozja była prawdopodobnie spowodowana przez pocisk ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, wystrzelony, by bronić ukraińskiego terytorium, powiedział szef NATO. Zaznaczył, że za eksplozję na terenie Polski odpowiada Rosja, bo kontynuuje nielegalną wojnę w Ukrainie. To nie wina Ukrainy, podkreślił. NATO jest zjednoczone, zapewnił, wskazując na decyzję o wzmocnieniu wschodniej flanki sojuszu, podjęte podczas szczytu w Madrycie. Powiedział o solidarności z Polską. Zapowiedział też dalsze wsparcie dla walczącej Ukrainy. Kraje NATO zgadzają się, że musimy zachować czujność, spokój i ścisłą koordynację, powiedział Stoltenberg. Szef NATO stwierdził, że nie ma żadnych informacji wskazujących na to, by był to atak z premedytacją oraz by Rosja planowała agresję w stosunku do kraju NATO. Sojusznicy NATO i Polska zareagowali w spokojny i skoordynowany sposób. Koordynujemy nasze reakcje. Rozmawialiśmy ze sobą wczoraj wieczorem, powiedział Stoltenberg. Koordynacja, wymiana informacji, wyważone reakcje i sygnał, że musimy ustalić fakty, zanim wyciągniemy ostateczne wnioski na temat eksplozji w Polsce, to wszystko pokazuje, że sojusznicy NATO odpowiedzieli w rozsądny i odpowiedzialny sposób. Należy rozumieć, że reagowanie na takie sytuacje to umiejętność znalezienia równowagi między zdecydowaniem i szybkością, a spokojem i unikaniem niepotrzebnej eskalacji, dodał sekretarz generalny sojuszu.